Cześć i czołem, rodacy. Jak widzicie, znowu jesteśmy na jeziorku. Tym razem już trzecie, inne jezioro, Lake Belton się nazywa, jezioro Belton. Przyjechaliśmy tu dzisiaj, bo jest długi weekend, jest, jak to mówią, 4th of July, więc będą dzisiaj fajerwerki nad jeziorem. Spróbujemy coś nagrać, jak będzie w ogóle. Mam nadzieję, bo pisało, że będzie, ale zobaczymy, jak coś. Także będziemy sobie tu chillować. Macie, dzieci się wygłupiają.
Cześć! Dzień dobry.
<laughs> Dobra, trzymajcie się. Happy 4th of July. Co my tu mamy? Mamy piękny wodospad nad jeziorem Belton. Super jest. Pięknie. Najlepszy czas na jeziorze to jest teraz. Cisza, spokój. Słońce już zachodzi. Jest pięknie. No a my zaraz idziemy na fajerwerki. Więc jeszcze mamy, jest godzina 20:16, a o 21:15 będą fajerwerki. Więc do zobaczenia na fajerwerkach. Oni już w tamtą stronę jadą. Więc my też powoli się zbieramy i będziemy jechać. Wow. Dobra, trzymajcie się, hejka. No już powoli się ludzie zjeżdżają. Trzeba mieć światełko, bo będziemy wieczorem wracać, a musimy jechać tam, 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 tam i za tą górę, więc daleko nie mamy, ale no i te, tutaj będą gdzieś te ognie, zimne ognie wyszczeliwywować. Okej, do zobaczenia za chwilkę. Na razie.
Nie wiem, czy to to, bo jak to to, to śmiechu warte, ale lepsze niż nic. Bo w Lake Travis nad Lake Austin dają naprawdę porządny show, a to jest takie malutkie. Więc nie wiem. Dobra, koniec tego dobrego. Do zobaczenia. Yep, jednak to jest to, tylko że my jesteśmy troszeczkę dalej, bo na drugim jeziorze to jest na wyspie i każdy może bliżej podjechać do wyspy i to normalnie aż czuć, jak te odpady od zimni ogni na łódkę wpadają. A tu jesteśmy troszeczkę dalej i to jest wyżej, więc to jest to, moi drodzy.
See, look over there.
Aha, też są, no.
Those ones already went away.
Mhm.
Yeah. Is it okay if I go in the water?
Tak, Julek, idź do wody.
Okay.
Uważaj na krokodyle.
I go on.
<laughs> Ja żartuję. <laughs> Nie ma krokodyli.
That's not cool.
Ale się zamazało teraz mi. Kurde no. Zamazuje się. Może tak z daleka będzie lepiej. Julek, idziesz do tej wody czy nie? Co? No to idź do wody. Ja też się idę zaraz ochłodzić. Bo jest gorąco, duszno. Dobra, już nie będę nagrywał finału, bo idę się ochłodzić. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejka. Najgorzej to wracać do domu, jak się jeszcze nie zna jeziora, bo to pierwszy raz jesteśmy na tym jeziorze, ale wiemy, gdzie jedziemy, więc jest spoko. Chyba. Nie wiadomo. Zobaczymy. Jak dojedziemy, to puszczę ten filmik, a jak nie dojedziemy, to filmiku nie będzie. Dobra. Trzymajcie się. Dobrej nocy. My spróbujemy powolutku dojechać do celu. Na razie, papa.